Wszystkich talerzuję właśnie esparcetę. Tutaj to jest ten piaszczur. Na tym piachu to było siane w tamtym roku, gdzieś w sierpniu, już nie pamiętam dokładnie. Zgodnie z opisem w mądrych książkach, esparceta jest taką rośliną, która może rosnąć na piachu. Próbowaliśmy przez kilka lat siać ją na piachu, żeby na tych piachach coś tutaj było. Tutaj na tym kawałku to była ta esparceta siana już chyba z pięć lat temu. Próby co roku dosiewane, nic z tego nie wyszło, została tylko w tych miejscach, gdzie jest lepsza ziemia. I tak jak tutaj widać, tutaj w tym miejscu tu to było wykoszone, a ten piach zostawiony. Bo tutaj to, to coś z tego będzie. I tutaj to talerzuję. Robię to tak płytko. No miałem to wyrandapować, ale stwierdziliśmy wczoraj z Grześkiem, że lepiej to zatalerzować i wyrandapować znowu na jesieni i tyle. Tak jak tutaj widać, zaraz się zatrzymam. Na tej górce, gdzie jest taka lepsza ziemia, to ta esparceta jest. A tutaj na tych piachach to to kurde nic tutaj nie ma. Więc tutaj tą górkę przelecę dwa razy. Wydaje mi się, że tak zrobię, polatam wzdłuż i w poprzek, żeby to ładnie wyglądało po zatalerzowaniu. A tam to zostanie chyba pod kukurydzę albo pod grykę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, gonię. Tak jak tutaj widać, nawet jakaś taka, taki margiel pod spodem. Całkiem inna ziemia, cięższa. To jest esparceta jest. A tutaj górka się kończy, to od razu tutaj kombajnem ominął, bo tu nie było co wjeżdżać w ten piach. No i tutaj kukurydza. Także tutaj tak jak teraz jest zatalerzowane, to to trzeba będzie dorać. Tutaj akurat w tym miejscu jest esparceta na tej górce. A tam dalej znowu wyjdzie coś, jakaś dosiewka. Jak na piachu to albo pójdzie łubin, albo pójdzie gryka, zobaczymy. Tak jak widać od razu tutaj ciach, bach i piaszczur się zaczyna. Jeszcze wyjdę na chwilę na zewnątrz. Tak jak mówiłem, tutaj na tym piachu ta esparceta słabo rośnie. Tak jak tutaj widać, tutaj było posiane już naprawdę norma wysiewu to jest około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu kilogramów. Tutaj było posiane raz chyba ze sto dwadzieścia, drugi raz dosiewka była robiona, kolejne sto kilogramów. I to po prostu tutaj nic się nie utrzymuje na tym piachu. Teraz tam, tak jak widać, kupeczka jest, będzie wożony ten odpad z produkcji soków.
Jakby to może jeszcze raz znowu dosiewkę zrobić tutaj w tym miejscu, bo ona tutaj trochę jest, jeszcze zrobić dosiewkę, to by było git. Ale o to chodzi, że ostatni rok możemy mieć tutaj esparcetę, bo to będzie piąty rok i trzeba to zlikwidować. No tam z tymi właśnie programami i tym podobne bzdety. Po pięciu latach takie, taki grunt zamienia się po prostu na tuz. Żeby tego nie przerobić na tuz, no to trzeba przerwać. Później znowu można siać. Dobra, to ja gonię. Na razie.